Pani Aneto, proszę powiedzieć, czym zajmuje się Wasza fundacja, jaka idea przyświeca?
Fundacja L'ARCHE to wspólnota, w której mieszkają osoby niepełnosprawne i asystenci. Tworzymy domy o charakterze rodzinnym właśnie dla osób niepełnosprawnych, ale również jakby beneficjentami tej fundacji są asystenci. Są to zazwyczaj młodzi ludzie, którzy rozeznają, co w życiu mają robić i przychodzą do takiego miejsca, mieszkają w nim. W takich wspólnot tego typu w Polsce jest trzy. Pierwsza w Śledziejowicach pod Krakowem, druga w Poznaniu, skąd pochodzę ja, i Wrocław. I też taki projekt jest w Warszawie.
Proszę powiedzieć, Pani Aneto, co Pani myśli na temat takich wydarzeń jak to? Czy to jest dobry sposób na pomaganie, taka gala, takie imprezy tego typu?
Uważam, że jest to bardzo cenne, ponieważ przede wszystkim wspieramy się między sobą nawzajem. Jest to bardzo motywujące do działania, że wychodzimy też ze własnego środowiska, możemy poznać ludzi, którzy działają w podobnych organizacjach.
Przed nami święta Bożego Narodzenia. Czego życzyć?
Życzę wszystkim, żeby zobaczyć, że każdy człowiek ma swoją wartość i osoby niepełnosprawne również. To jest właśnie ich dar dla społeczeństwa, żeby pobudzać w nas to, co ludzkie. Każdy z nas jest w jakiś sposób niepełnosprawny. Dzięki osobom niepełnosprawnym możemy akceptować to, co dla nas jest trudne.
Czyli pomagamy, wartościujemy, a wszystkie te najważniejsze informacje, wszystkie te słuszne idee i cele oczywiście na portalu dobroczynnosc.com. Zapraszamy.